Je, je, kocham to robić. Lecimy freestyle. To jest kurwa moja piosenka. To jest moja piosenka. Ona robi wyświetlenia. I lubię głośniki. Głośniki, ej, to jest piosenka o Riverbie. To jest kurwa mać. Kurwa mać, ale mać. Lubię właśnie dyski. Dyski gryzie mi kurwa obciski. Powietrze w kolanach. Szkoda ruchają tralala. Lubię to szybko, bo, bo kurwa nie ma czasu. I rapuję, bo, bo kocham to i to. To jest moja piosenka. Do dostania się do labelu. Ja mam talent, docenicie to? Mam talent, robię to od trzech dni. Mój brat też ma tata talent. Tańczy na na rurze. Kocham. To jest moja piosenka. Siedzą na kolanach. Na kolanach właśnie tak. Ej, ej, to jest moja piosenka.